Witajcie na kanale politycznym. Prezydent USA Joe Biden spotkał się wczoraj w Białym Domu z prezydentem Zełenskim, który opuścił Ukrainę po raz pierwszy od 24 lutego, czyli początku rosyjskiej inwazji na jego kraj. Prezydent Ukrainy najpierw odbył ponad dwugodzinne spotkanie z prezydentem Joe Bidenem, w trakcie którego obaj politycy poruszyli kwestię dalszej pomocy dla Ukrainy, a następnie udał się na Kapitol, gdzie przemówił do kongresmenów i senatorów. Co udało się osiągnąć prezydentowi Zełenskiemu? Zapraszam na materiał wraz z komentarzami generałów Mirosława Różańskiego, Romana Polko, Mieczysława Bieńka i Jarosława Kraszewskiego. Pojawienie się prezydenta Zełenskiego w Waszyngtonie to cios w samo serce dla Władimira Putina. Oto jego pogardzany wróg, ubrany w wojskową bluzę i bitewne buty, najpierw zasiada w Białym Domu na rozmowy z prezydentem Joe Bidenem, a potem wywołuje owację na stojąco w kongresie. Wizyta Zełenskiego w USA do ostatniej chwili była utrzymywana w ścisłej tajemnicy. Prezydent Ukrainy przyjechał najpierw do Polski, by dalej udać się samolotem z lotniska w Rzeszowie do Waszyngtonu. Jak zareagował Kreml na wieści o wizycie Zełenskiego w USA, najlepiej pokazuje wypowiedź rzecznika Dmitrija Pieskowa, który stwierdził: po wizycie prezydenta Zełenskiego w USA Kreml nie widzi szans na rozmowy pokojowe z Ukrainą. Kolejne dostawy broni z Zachodu pogłębią konflikt. I prezydent Ukrainy dopiął swego, bowiem USA oficjalnie poinformowały, że Ukraina otrzyma dodatkową, bardzo ważną pomoc wojskową, o którą zabiegała od miesięcy. Jak oświadczył sekretarz stanu USA Antony Blinken, Stany Zjednoczone przekażą Ukrainie dodatkową pomoc wojskową o wartości 1,85 miliarda dolarów. Jak podał w komunikacie amerykański resort obrony, na część pakietu pochodzącą z magazynów Sił Zbrojnych USA złoży się m.in. bateria systemu obrony powietrznej Patriot wraz z amunicją, dodatkowe rakiety do systemów HIMARS, 500 precyzyjnych pocisków artyleryjskich Excalibur, 30 moździerzy kalibrów 120 mm, 82 mm i 60 mm, 37 pojazdów opancerzonych Cougar, 120 pojazdów Humvee, 2700 granatników, a także rakiety przeciwradarowe HARM i precyzyjna amunicja lotnicza. Ta ostatnia pozycja to prawdopodobnie zestawy pozwalające na przekonwertowanie zwykłych bomb lotniczych w precyzyjnie naprowadzane pociski. Dodatkowo USA zakupią dla Ukrainy 45 tysięcy sztuk amunicji kalibru 152 mm i 122 mm używanej w systemach produkcji rosyjskiej i sowieckiej, 50 tysięcy rakiet Grad, 100 tysięcy sztuk amunicji czołgowej, terminale do komunikacji satelitarnej oraz usługi lotnicze i szkolenia.
Jak dodał rzecznik prasowy Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych John Kirby, prezydent Biden uważa, że w momencie, kiedy zbliżamy się do zimy i wchodzimy w nową fazę agresywnej wojny Władimira Putina, to jest dobry czas, by przywódcy rozmawiali nie tylko o tym, co USA robią teraz i będą robić w przyszłości, ale także jak ostatecznie będziemy pracować ku temu, co prezydent Zełenski nazwał sprawiedliwym pokojem. A tak komentuje wizytę prezydenta Zełenskiego w USA generał Mirosław Różański. Możemy się uczyć od Ukraińców i Amerykanów, jak robi się politykę. Wiele decyzji o charakterze militarnym jest dyskutowanych wcześniej. To, co jest komunikowane, ma background merytoryczny. Ogłoszone wsparcie militarne dla Ukrainy od Amerykanów będzie pozwalało myśleć o tym, że horyzont końca wojny będzie można rysować w przyszłym roku. Jeśli chodzi o baterię Patriot, to ta decyzja zapadła dużo wcześniej i Ukraina jest przygotowana do używania tego systemu. Amerykanie przekonali się, że Ukraińcy korzystają ze sprzętu zachodniego w racjonalny i uzasadniony sposób i dlatego zdecydowali o przekazaniu jej Patriotów. Możemy się spodziewać, że 2-3 miesiące i ta bateria będzie włączona w działania wojenne. Baterie to tylko część systemu złożonego z wielu elementów. To się złączy w pełen system, ale na końcu cyngiel zostanie naciśnięty przez Ukraińca. Jeśli chodzi o rakiety, to jeśli będą to rakiety PAC-2, które są przygotowane do zwalczania samolotów, śmigłowców, to tych rakiet będzie można wystrzelić 24. Jeśli będą to PAC-3, które mogą zwalczyć rakiety, to może być wystrzelonych 72. Wierzę w to, że Ukraina rozsądnie zagospodaruje baterię Patriot. Myślę, że decyzja będzie dobra, a rozmieszczenie systemów właściwe. A tak komentuje efekty wizyty prezydenta Zełenskiego w USA generał Roman Polko. Przede wszystkim warto podkreślić, że Amerykanie niechętnie dzielą się nowoczesnymi technologiami, a już na pewno nie poza NATO. Zresztą tak jak każdy kraj, na takie rozwinięte technologie wprowadza wiele zastrzeżeń. Ale rzeczywiście to jest wspaniały gest w obliczu tych ludobójczych ataków, które są prowadzone przez Rosję. Z pewnością uszczelni to jakoś system obrony powietrznej Ukrainy. Zasięg patriotów i skuteczność wykrywania, rażenia rakiet przeciwnika jest znaczący. Wierzę, że będą realizowały przede wszystkim takie zadania, jak chociażby osłona elektrowni atomowych, czy kluczowych miejsc, jak Kijów, bo tam te zagrożenia są największe. Warto podkreślić, że istota pomocy amerykańskiej systemu Patriot to działanie wyprzedzające. Gdyby Rosjanom znów zachciało się jakiejś kontrofensywy na szerszą skalę, która byłaby przygotowywana na wiosnę, lato, jesień, to w tym kierunku idzie myślenie, żeby Ukraińcy mieli systemy pozwalające na skuteczną obronę chociażby Kijowa, gdyby nastąpił atak z Białorusi.
A tak komentuje wizytę prezydenta Zełenskiego w USA generał Mieczysław Bieniek. Ta wizyta ma nie tylko wydźwięk moralny, ale społeczny i oczywiście militarny. Ten pakiet, zapewnienie przed kongresem, że Ukraina walczy i walczyć będzie, to jest bardzo mocny sygnał. Patriot to system defensywny, ale wiemy, że Rosjanie bestialsko atakują cele infrastruktury cywilnej. Te baterie bardzo się przydadzą, jednak będą w użyciu dopiero za 6 do 8 miesięcy, kiedy załogi się wyszkolą. Rozumiem, że one są już w Europie, bo szkolenie będzie w jednej z baz amerykańskich w Europie, ale to system dość skomplikowany. One będą ochraniały duże obiekty przemysłowe i centra administracyjne. Daje to pewność, że Rosjanie nie będą bezkarnie atakować. A tak komentuje wizytę prezydenta Zełenskiego w USA generał Jarosław Kraszewski. Patrioty na pewno zmienią obraz wojny w przestrzeni powietrznej, bo jest to jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy system obrony powietrznej. Teraz w zależności ile tych patriotów będzie, i mówię o wyrzutniach, ale kluczowe jest, ile będzie rakiet. Wtedy możemy rozmawiać, jaką naprawdę wniesie to korzyść do nowych zdolności sił zbrojnych Ukrainy. W szczególności do zwalczania celów powietrznych. Miejmy na uwadze, że Rosja dalej dysponuje jeszcze potencjałem rakietowym i nadal będzie w ten sposób oddziaływała na cele infrastruktury krytycznej, które są istotne z punktu widzenia funkcjonowania energetyki, dostarczania wody i ciepłownictwa. Na pewno zwiększy się zdolność Ukraińców do zwalczania rakiet. Politycznie nie ma co deliberować, bo Stany Zjednoczone są jedynym producentem tego systemu. Widocznie stwierdzili, że czas najwyższy przekazać, żeby znacząco wzmocnić system obrony powietrznej. To też będzie swego rodzaju straszak, bo tak jak Putin straszył taktyczną bronią jądrową, Stany Zjednoczone mówią: okej, to teraz przekazujemy system Patriot, który jest zdolny do niszczenia nosicieli z głowicami taktycznej broni jądrowej.